Ach. Niech to. Hej, wpadłaś tam? Pomogę ci.
Nie, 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 nie. Idź sobie, proszę.
Nie bój się, podaj mi rękę.
Nie, nie, proszę, nawet nie patrz w tę stronę.
O co ci chodzi?
A o co tobie?
Bardzo panu dziękuję. Przepraszam. Czy widział pan może tę dziewczynę?
Co się stało? Czyżby panna młoda uciekła sprzed ołtarza?
Hej, skąd wiesz o tym, że...
Hej! Skąd pan wie, że to panna młoda?
Bo on ma na sobie ślubny garnitur. A co? Rozmyśliła się?
Okradła mnie koleś!
To jak? Widział ją pan?
Nie.
Świetnie, naprawdę wspaniale, wiesz? I tylko na to cię stać?
Dobrze.
I tak ją znajdę!
Tak, tak, idziemy. Bez paniki, daleko nie uciekła.
Nie powinienem był jej stamtąd wyciągać. Rozgość się. On cię pobił?
Nie.
Wykorzystał albo obraził?
Nie.
A może ktoś zmusił cię do małżeństwa? Bo koleś jest dziany, tak? Naprawdę go okradłaś?
Tak. Omamiłam go i uciekłam, gdy tylko włożył na mój palec pierścionek.
Po co to zrobiłaś?
Po to.
Rozumiem. Rozbierz się. Szybko.
Co? Dlaczego?
Dam ci ubranie, buty i wyniesiesz się z mojego mieszkania.
Czemu tak się wściekasz?
Pomyślałem, że coś ci grozi, a sprowadziłem do domu złodziejkę. Okłamałem policję.
Ale ja wcale...
Przysięgam, że ostatni raz komukolwiek pomogłem. Jestem prawnikiem i niepotrzebne mi są kłopoty. Powiedz mi, gdzie mieszkasz, zawiozę cię tam i zapomnę o tym spotkaniu.
Chcesz mnie odwieźć do domu? Więc... Dobrze.
Mhm. No więc jesteśmy.
Wielkie dzięki.
To jest twój dom?
Kiedyś nim był.
O, a rozumiem. To nie moja sprawa. Pa.
Nie odjedziesz, dopóki czegoś dla mnie nie zrobisz.
Dlaczego?
Bo jesteś zamieszany w tę sprawę. Podobno jesteś prawnikiem. Tak twierdziłeś. To dlatego chciałeś się mnie jak najszybciej pozbyć.
Szantaż. Więc czego ode mnie chcesz?
Sprzedaj go w jakimś lombardzie i daj mi pieniądze. Ja nie mogę tego zrobić, bo mnie złapią. Przykro mi. Nie masz wyboru.
Dobrze. Jasne.
Co ty zrobiłeś?
Nie ma pierścionka, nie ma problemu. Odczep się! Nie pomogę ci się wzbogacić.
Idioto! Zburzyli mój rodzinny dom, by znaleźć kamień do tego pierścionka. Zostałam bezdomna i... Zgadnij, kto to zrobił!
Ten gość?
Tak, bo tak jak ty jest aroganckim egocentrykiem, który potrafi myśleć jedynie o sobie.
Nie jestem taki.
Tak? Naprawdę?
Dokąd się wybierasz?
Muszę go znaleźć.
Ech. Nigdzie go nie ma, a ja jestem cały w błocie.
Możesz iść. Nie prosiłam cię o pomoc. Sama go znajdę.
Ech. Tak, a potem sprzedasz i pójdziesz na 20 lat za kratki. I mówię ci to jako prawnik.
Koleś, ty nic nie rozumiesz. Robię to dla swojej rodziny.
Zdajesz sobie sprawę, że poświęcasz swoje życie?
Tak. Jestem gotowa pójść do więzienia dla mojej rodziny.
Czy ty w ogóle słyszysz, co mówisz?
A czy ty masz rodzinę?
Nie rozmawiam z nią.
Nawet z własną matką?
Słuchaj, jestem zajętym człowiekiem. Mam całą masę pracy, wielu przyjaciół, a moja mama jest moją mamą. Powinna to rozumieć.
Tak ciężko jest zostać poważnym prawnikiem. Ona tego nie rozumie. I cały czas wścieka się na mnie.
Koleś, obudź się! Gdyby nie ona, nie byłbyś tym, kim jesteś. To tylko dzięki temu, jak cię wychowała, mogłeś zostać poważanym prawnikiem.
A może to spotkanie to był znak, że cały czas robię coś nie tak. Znalazłem! Znalazłem!
<laughs> Widzisz? <laughs> Widzisz? Nie było tak ciężko.
Było!
Nie.
Nie wydaje mi się.
W nogi! Szybko!
Szybko biegasz.
Nie chciałem pójść z tobą za kratki.
Nie musiałeś się tak dla mnie narażać. Dziękuję.
Dokąd idziesz?
Nacieszyć się ostatnią nocą wolności.
Mogę pójść z tobą? Czy zdarzyło wam się kiedyś, że nie mogliście oderwać od kogoś wzroku? Ta dziewczyna żyła w ogromnej biedzie, nie skończyła żadnej szkoły, a teraz nie miała nawet dachu nad głową, ale miała w sobie siłę i pewność siebie. Wydawało się, że świat leży u jej stóp. A ja nie mogłem oderwać od niej wzroku. I nie chciałem się z nią rozstawać. Im dłużej cię słucham, tym bardziej dociera do mnie, jaki byłem samolubny. Nie rozmawiałem już z mamą prawie pół roku. Mnie chyba już nie da się naprawić.
Hej, czy zły człowiek pomógłby mi, gdy siedziałam w studzience? Nie pozwól, by zło zawładnęło twoim sercem.
Nie pozwolę. Przyrzekam. I chyba wiem, co zrobić, żebyś nie poszła siedzieć.
Co?
Po prostu zawiozę cię na komisariat.
Co?
Wiedziałem, że jest pan porządnym obywatelem. Cały wydział jest panu bardzo wdzięczny za pomoc w schwytaniu sprawcy.
O, rety! <laughs> Szukałem cię dosłownie wszędzie. Byłem przekonany, że prędzej czy później wpadniesz. No i masz coś, co należy do mnie. Oddaj pierścionek!
Proszę się uspokoić.
Pan wybaczy, przywiozłem tu tę dziewczynę, ponieważ szukała jej policja, ale nie jest złodziejką.
A właśnie, że jest! Nie gadaj bzdur, oddaj!
Coś ci się pomyliło. Dałeś pierścionek swojej dziewczynie na oczach świadków. Jednak minutę po zawarciu małżeństwa ona zorientowała się, że nie chce zostać żoną takiego palanta.
Co ten palant wygaduje? Posłuchaj mnie teraz uważnie. Nie jesteśmy w sądzie, a ty nie jesteś sędzią. A w ogóle to wyglądasz jak włóczęga. Jesteś gliną, więc ją aresztuj.
Obawiam się, że nie mogę. Ten pan ma rację. Prezent to prezent. Pan już czasu nie cofnie.
Chyba będę musiał załatwić to sam. Zostaw mnie!
W tej sytuacji muszę pana aresztować.
Zostaw mnie!
I co? Sprzedałaś go?
Nie. Wpadłam na lepszy pomysł. Jeden z nich pozwoli mi odbudować dom rodzinny, a te dwa dam ludziom, którzy także nie mają swoich domów. A ten ostatni dam człowiekowi, który mi pomógł.
Nie, nie mogę. Nie.
Owszem, możesz.
Słuchaj. To jest najcenniejsza rzecz, jaką trzymałem w ręku. I czuję, że muszę ją komuś dać. Mamo, to jest Lizzie. Tak bardzo tęskniłem. Wtedy zrozumiałem, że powinniśmy doceniać tych, którzy nas kochają, niezależnie od okoliczności, bo przecież ich miłość jest cenniejsza niż każdy kamień. Jestem Mark, a to moja historia.